Halo, halo, cześć. Słuchajcie, odwiedzamy sobie dzisiaj R C Park Piaseczno. Oczywiście w Piasecznie. Tutaj właśnie mijam bramę wjazdową. Kto jeszcze nie wie, mamy tutaj pewną modelarską rewolucję. Powstało połączenie Edumoto oraz klubu R C Sport Piaseczno. Stworzyliśmy klub Modelklub R C Piaseczno. Wszystko po to, aby stworzyć tutaj w Piasecznie, można powiedzieć, mekkę modelarstwa w Polsce. Słuchajcie, dużo zmian, dużo ciekawostek. Pewne prace już ruszyły. Dzisiaj umówiliśmy się z Łukaszem, żeby nam o wszystkim opowiedział, pokazał i zaraz dowiemy się, co tutaj w Piasecznie piszczy, co będziemy mogli tutaj robić. Dzisiaj piękna i słoneczna pogoda, ale myślę, że Łukasz na nas czeka właśnie w budynku modelarni za mną, więc idziemy i sprawdzamy. Kiedy byłem w budynku modelarni ostatnio, no tam ekipa wypruła wszystko do zera. Ciekawe jak postępy, wcale tak dużo czasu nie minęło. Zobaczmy, zobaczmy jak to w środku wygląda. No i szukajmy wspomnianego Łukasza. O, widzę już jakieś modele na starcie. Jest i on, jest i Łukasz, cześć.
Czołem.
Słuchaj, o, widzę, że tu już zaczyna to wszystko wyglądać, ale pozwolę sobie to sprawdzić razem z wami. Widzę, że tutaj stworzyliście recepcję taką, można to nazwać.
Tak, mamy recepcję, tu przyjmujemy wszystko, co trzeba każdego. Tu w tym pomieszczeniu mamy i sklep, i wypożyczalnię. Eee, będziemy się lada moment dużo mocniej zatowarowywać. Będzie można wypożyczyć modele i zawodnicze, i R T R-y. E, trochę części będzie można kupić zawodniczych, jak i do modeli R T R. Chcemy, żeby każdy znalazł tu coś dla siebie. Nie tylko auta, mamy też drony, łódki, mm, więc to też będzie można u nas e, kupić i dokupić do tego części. Dostaliśmy sporą dostawę ostatnio, będzie trzeba to wszystko wypakować. E, I zapraszamy tutaj. Idziemy dalej?
No, pokaż, pokaż to dalej.
Chodźmy dalej.
Tu domyślam się, co jest dalej, tak jak było ustalane.
Tak. Strefę chillu, która jeszcze będzie doposażana, jakieś wygodne, fajne siedzisko, stoliki. E, mamy kawkę, herbatkę, można podgrzać jedzenie, woda. Jest Wi-Fi na terenie, także też jest ogólnodostępne. Tu będziemy chillować, tu będziemy oglądać w klimatyzowanym pomieszczeniu zawody przez wielkie okna.
To jak tu fajnie właśnie widać tor, calutki praktycznie.
Calutki tor widać dokładnie. Widać wszystko, co trzeba. Będzie tutaj też plazma z wynikami na żywo, także będzie można podglądać na ekranie. Chodźcie dalej.
Ostatnie pomieszczenie w modelarni jest pomieszczenie.
O, ho, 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 co tu się stało? O, obiecywałeś długi tor Carrery, no i chyba naprawdę jest długi.
Tak. No, postaraliśmy się razem z e, chłopakami, zmontowaliśmy na tyle długi, na ile się udało. To tor jest e, o długości ponad czterdziestu metrów bieżących.
Tutaj czterdzieści metrów?
Dokładnie tak. Nie wygląda, ale jest. Jest naprawdę dużo fajnego ścigania, sześć aut na raz. E, wyniki na żywo, tak samo. E, opcja Space Carem, z Ghost Carem, opcję tankowania, tryb realistyczny. E, mamy po blisko dwadzieścia różnych modeli samochodów w skali jeden dwadzieścia cztery. E, fajne wyścigi, dużo, dużo fajnej e, adrenaliny tutaj będzie. Chcemy stworzyć taką przestrzeń, gdzie będziecie mogli wpaść wieczorem e, z własnym autkiem i się pościgać. Dalej mamy tutaj też strefy warsztatowe. Na razie mamy wszystko wyłożone, co mamy. Będą stanowiska, na których będziemy mogli zrobić wszystko. Od pomalowania auta, poprzez lutowanie, poprzez elektronikę, przez mechanikę, czy e, jakiś tam detailing modelu. Mm, Też będzie tutaj stanowisko osobne. E,
Ja tu, ja tu widziałem fajną rzecz. Bo tutaj kto ma dziewczynę, żonę, to wie, jaki jest problem z malowaniem karoserii w domu.
no, dokładnie.
Jesteśmy wyganiani zawsze na balkon albo gdzieś do garażu. A tam wiadomo często zimno i farba nam nie, nie stygnie, nie łapie tak jak trzeba. A tu fajny widzę sprzęt.
Mamy maseczki, mamy fajną, e, mamy fajną e, konsolę do malowania z wyciągiem.
Maseczka też.
Wyciąg będzie wyprowadzony na zewnątrz. Naprawdę wyciąga i zapachy, i resztki, i, i, i resztki farby. Także spokojnie można malować w środku. Tutaj nikt was nie wygoni.
<laughs>
Eee, I strefa warsztatowa, którą tu zrobimy, będziemy rozstawiać stoły na pojedyncze warsztaty, dodatkowe akcje, trochę naszych rzeczy magazynowych, na półkolonie, na obozy, zapas modeli oraz stacja ładowania pakietów. Jeżeli chcecie wpaść, podładować, zapomnieliście pakietu czy ładowarki, służymy pomocą. Trochę przedłużaczy bębnowych na wypożyczenie, jak namiotów, stołów, ławek. Generalnie jak zabrałeś tylko model na zawody, resztę mamy. Nie ma problemu, wypożyczymy, pomożemy. Chodźmy może na dwór, musimy się przedostać znowu przez naszą modelarnię. I na pierwszy rzut oka mamy nasze, nasz tor gliniany. Jest po liftingu zimowym.
Warunki są naprawdę spoko, fajnie się jeździ, woda nigdzie nie stoi obecnie. Troszeczkę zrobiliśmy udrożnień, żeby woda spływała, ale lada moment wchodzi ekipa, która będzie profilowała zakręty. E, no i będziemy robili lustro tutaj, żeby było wszystko gotowe na sezon. Zrobimy odpływy, zrobimy lekkie dołki poza nitką, żeby woda tam się gromadziła. I mamy nadzieję, że nie będziemy się już brodzić w błocie. E, naszą meta- metamorfozę przejdzie również tor Astro, e, który obecnie wygląda jak patchwork, ale płytę powiększymy. E, będzie dużo większa, a samo Astro nie będzie już skrawkami Astro przypadkowego. Mamy rolki z Orlika, więc będą normalne długie rolki Astro. Będzie tor e, i offroadowy, taki delikatny na razie, ale będzie też tor e, onroadowy na Astro. E, z całego zestawu, który był zeszłoroczny, wykonamy również w tym roku tor i go powiększymy. E, to tyle na Astro. Mamy dla Was jeszcze fajną rzecz. Musimy się przedostać kawałeczek dalej, ponieważ chcemy tu więcej torów, chcemy tu więcej zabaw. Mamy już zwieziony materiał na tor przeprawowy. Będziemy robić, budować tor przeprawowy. Do wakacji na pewno będzie gotowy. Lada moment z naszymi instruktorami i konstruktorami jednocześnie zabieramy się za robotę. Tam pod płachtą to, co widzicie, to już są zwiezione elementy na tor przeprawowy. Różne naturalne rzeczy, drewno, e, cegły, kamienie. Tu między tymi drzewami w cieniu będziemy robić tor przeprawowy. Wykorzystamy naturalne ukształtowanie terenu plus troszeczkę e, porobimy różnych fajnych pomostów od drzewa do drzewa. E, będziemy się wspinać na drzewa fajnymi schodkami. Także modeli mamy wystarczająco dużo, możecie przyjeżdżać, korzystać. E, będziemy jeździć e, fajnymi przeprawówkami na tym torze. Zrobimy ze trzy trasy pewnie o różnym e, stopniu trudności. E, to jest jedna z takich now- nowości, które lada moment, mam nadzieję, powstaną i będziemy je rozwijać e, z każdym następnym dniem.
No właśnie taki fajny tutaj zagajniczek, bo naprawdę porządny cień tutaj dają te drzewa, jest chłodno, fajnie.
Tak. Te, te drzewa dają w większości dnia cień, więc jest przyjemnie. A teren mamy naprawdę spory, więc jakby nie ogranicza nas nic. Cały ten teren możemy zrobić w torze przeprawowym, jak tylko nas fantazja poniesie. I tak to wygląda na chwilę obecną. Żyjemy i zapraszamy.
<laughs> A co się dzieje w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie, tak, dużo się dzieje.
Chyba mamy tak.
Posłuchajcie, siódmego czerwca w sobotę już trzecia edycja naszego rodzinnego pikniku modelarskiego. Znowu zagoszczą zawody na glinie. Znowu kursanci Edumoto będą się ścigać na Astro oraz na glinie. E, będą dmuchańce, będzie strefa gastro, będą różne warsztaty, różni wystawcy. E, będziemy mieli masę atrakcji dla każdego. Nie musisz mieć swojego modelu, możesz przyjść i skorzystać z naszego. Na torze wypożyczymy ci nasz model, zobaczysz, czym jest ta zajawka. E, od dziesiątej do dziewiętnastej sprawdźcie naszego Facebooka, tam jest ca- wszystkie linki do zapisów oraz komplet informacji. Pogodę zamówiliśmy. Będzie dwadzieścia stopni z kawałeczkiem, lekki wiaterek, żeby się nie zgrzać. Taka pogoda, jaką lubimy najbardziej. Będzie dużo, dużo się działo i e, emocji nie zabraknie. A po pikniku szykujemy się na wakacje. Wakacje mamy w dwóch lokalizacjach. W naszej nowej modelarni w C K W na Wilanowie oraz w modelarni tu w Piasecznie mamy półkolonię. Dla każdego dzieciaka, niezależnie czy, się, czy ma model, czy miał styczność z modelarstwem, zapraszamy. Dużo zabawy na świeżym powietrzu, dużo majsterkowania, dużo wiedzy przekazanej w nieszkolny sposób. Jest naprawdę fajny relaks wakacyjny. A pod koniec wakacji, jedenastego osiemnastego sierpnia, jedziemy na obóz. dziewięć dni od rana do zmierzchu. E, bawimy się łódkami, samolotami, dronami, samochodami. Czym tam jeszcze można zdalnie sterować, to to mamy. Bawimy się w lesie, nad jeziorem. Całymi dniami majsterkujemy, jeździmy na torze offroadowym, torze rajdowym, przeprawowym, na naszym torze szynowym Carrery, który zabieramy. E, bawimy się na symulatorach, gramy w piłkę nożną, modelami. Pierwszy raz w tym roku uruchamiamy Drone Soccer League. Będziemy grali w klatce dmuchanej dronami. A, i jeszcze masa pewnie rzeczy, o których zapomniałem. Także sprawdzajcie całe nasze wydarzenia, całe modelarskie lato. To będzie się grubo działo. Od września startujemy z uruchamianiem kursów rocznych, ale to mamy jeszcze chwilę czasu do tego, także jeszcze na pewno damy wam znać, że startujemy.
No, dzieje się, dzieje, dzieje, Łukasz. E, oczywiście jeszcze dwudziestego pierwszego czerwca odbywa się tutaj w Piasecznie e, runda, druga runda w zasadzie e, Mistrzostw Polski w offroadzie.
Nie ma nudy. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Druga runda Mistrzostw Polski. Potem dalej w wakacje mamy jeszcze, na pikniku będzie pierwsza runda cyklu M R C P Cup. E, dalej mamy jeszcze trzy rundy w wakacje.
E, sprawdzajcie daty na naszym Facebooku, e, bo będzie fajna seria jednodniowych zawodów. W zeszłym roku świetnie się to sprawdziło, także będziemy to kontynuować i będzie przez całe wakacje dużo jeżdżenia na torze. Tor jest cały czas otwarty, e, zapraszamy, można korzystać i wchodzić, jeździć do woli.
No to jak widzicie, e, muszę częściej tutaj bywać, pokazywać Wam szczegóły związane z działalnością klubu. E, wszystko idzie jak na ten moment zgodnie z planem. Także co? Widzimy się w następnych materiałach.
Do zobaczenia.
Pozdro, cześć.